Hej siemanko, nazywam się Karolina Brzuszczyńska, jestem trenerką personalną i instruktorką taekwondo. Współpracę z cateringiem Pomelo miałam okazję rozpocząć jakieś kilka miesięcy temu i mega się cieszę z tego, że, że tak to wszystko wyszło, dlatego że jak odkryłam catering Pomelo, to trochę zmieniło się moje życie i może to zabrzmi śmiesznie, ale rzeczywiście tak jest, ponieważ większość czasu spędzam poza domem, jestem w ciągłym ruchu, a to na nagraniach YouTube'owych, a to na treningach personalnych z moimi podopiecznymi, a to na swoich treningach. Trenuję minimum raz dziennie, czasem są to dwa treningi w ciągu dnia, także jestem w ciągłym ruchu, wiecznie spędzam czas poza domem, w domu bywam tylko wieczorami. I do tej pory nie miałam czasu kompletnie na gotowanie posiłków, przez co moje cele treningowe trochę były zaburzone przez nieregularne odżywianie. Odkąd podjęłam się współpracę z cateringiem Pomelo, jem pięć posiłków w ciągu dnia, moje posiłki są regularne. Trzymam się celów treningowych, bo w cateringu Pomelo mogę sobie te cele wyznaczyć. U mnie akurat dieta, którą wybrałam, to jest sport carbo. Mam dwa i pół tysiąca kalorii ze względu na właśnie wysoką intensywność treningową. Codziennie wchodzi do mnie takie pudełeczko, e, które biorę ze sobą i noszę je w ręku przez cały dzień. To, co najbardziej mi się podoba właśnie we współpracy z cateringiem Pomelo i co mnie najbardziej urzekło wśród całej konkurencji, to przede wszystkim to, że catering Pomelo jest ekologiczny i mogłam się zdecydować na eko opakowania. Mam e, możliwość chronić środowisko i nie produkować więcej tego plastiku. Mam dokładnie wypisane makroskładniki, ogromna różnorodność w posiłkach w cateringu Pomelo, dlatego że codziennie jest coś innego i codziennie catering Pomelo mnie w sumie zaskakuje, dlatego że cały czas e, znajduję coś pysznego, e, czy to są jakieś ciasta, czy to są jakieś ryby w panierce. Serio, nawet jest czasem panierka, która jest fit oczywiście. Warzywa zrobione w taki sposób, że naprawdę zjada się je ze smakiem i nie jest to męczarnia, żeby wciskać w siebie sałatę, tylko to po prostu jest pyszne, dlatego że na przykład do sałatek często jest bardzo dobry dressing. Co ważne, w cateringu Pomelo można mieć dostarczany catering siedem dni w tygodniu, słuchajcie. siedem dni w tygodniu, gdzie większość cateringów oferuje Wam pięć dni w tygodniu. Akurat ja zdecydowałam się na opcję od poniedziałku do soboty. Niedzielę to są dni, kiedy pozwalam sobie na cheatmeal, a od poniedziałku do soboty trzymam się mojej diety i całej rozpiski dietetycznej, którą mam zawsze w pudełeczku. Tak wygląda ta rozpiska, zobaczcie. Sport carbo dwa i pół tysiąca, wszystko jest pięknie wypisane. Ile mam białka, ile tłuszczy, ile węglowodanów. Możecie zrezygnować z dwóch składników, z dwóch produktów, których nie lubicie jeść, więc możecie je całkowicie wykluczyć z diety. Ja na przykład wykluczyłam ze swojej diety wieprzowinę ze względów etycznych. Także kochani, podsumowując, catering Pomelo przede wszystkim to jest różnorodność, po drugie to jest dostępność siedem dni w tygodniu, po trzecie catering Pomelo jest niemalże w całej Polsce, na pewno w największych miastach w Polsce. Po czwarte, możliwość dopasowania cateringu do swoich celów treningowych czy celów ogólnych związanych z naszym stylem życia. Możliwość dopasowania cateringu do swoich potrzeb zdrowotnych, czyli na przykład mamy dietę gluten and lactose free, etycznych, czyli dieta wegańska, wegetariańska. Catering Pomelo jest ekologiczny i przede wszystkim jest Smaczny i różnorodny. Nie przeciągając, ja z całego serca Wam catering Pomelo polecam. Jestem nim zachwycona. To jest najlepszy catering, jaki do tej pory miałam. Mam nadzieję, że Wy też się w nim zakochacie, jak spróbujecie. Także ściskam Was mocno. Pa.